Siemaneczko, majstry po świętach. Dzisiaj mamy wtorek, godzina 11. W piątek nie pracowaliśmy, bo padało, no to tam było, widzieliście na ostatnim filmie, ile było zrobione, no i dzisiaj do 10. Tyle mam zrobione. No i co, muruję dalej. Troszkę się odpoczęło. Wczoraj to już mi się wręcz nudziło. Troszkę się popiło. W niedzielę. Tak. No, mordy w śmieciach nie było, ale no, delikatnie też nie było, ale wczoraj już przerwa, no bo to dzisiaj, żeby to wyparowało. No i co, jedziemy z kształtkami. A brygadzista coś mi za nie mógł, a nie wiem, co tam się stało, nie wiem. No po prostu sobie może nie wiem, zaziębił się od odlania wodą. Też tak może być. Muruję sobie tutaj ileś tam sztuk. Troszkę je tak podług muru stawiam dołem. No i później łatę biorę i sobie liniuję to. O właśnie tak. No i dzisiaj to opierdzielę. No i następnie musimy tak zalać tam na garażu tą 5-metrową podciąg. 24 na 50 on tam jest. I na nim będą jeszcze przemurowane te elki, co teraz stawiam, te zewnętrzne. Gdzie to będzie nam ten wymiar z planu pasował, że na przykład jest 50 cm. Jak jest do wysokości, o inaczej, jak jest wysokość 2,40, tak jak tam, no to też to możemy sobie zalać przed stropem, ale tam to już nie zalejemy, tam między kuchnią a salonem już będą te. Już będziemy musieli to zlać ze stropem, bo to jest 2,50 wysokość, a my potrzebujemy i 40 welbunek, no to tam wyjdzie 2,90 coś. No to już ze stropem. No i cały czas jadę gdzieś po te doki, tam się ktoś do mnie odezwał, ale muszę też przyczepkę jeszcze tam trochę podratować, bo coś mi się zwarcie robi. Dobra, słuchajcie, finalnie wyszło 54, czyli 2,94. 4 cm jesteśmy wyżej.
Kiedy to w piątek zaczęliśmy szalunki tam w garażu kręcić tym blaszaku, ale ciasno tam. No i o 8:00 był rząd. I do domku. I dzisiaj tam już zaczyna się trochę co nieco się skręcać. Jutro znowu ma padać, także cholera wie co to będzie. I ciepło nie jest. Kurtka zimowa, czapka zimowa. No kaleson nie mam, ale może by się Nie no, już bez przesady, ale czapka musi być. Tym bardziej na rusztowaniu, bo tam jak w murach się chodzi. O, wypchnąłeś. W murach to jeszcze w miarę, ale tu u góry to... No trzeba sobie najpierw mur postawić, żeby było można, jak to się mówi, chodzić, żeby było cicho. Ostatnio coś wyszło. Liniuję z wierzchu, bo lico muru miałem cały czas od zewnątrz. Jedna wychodzi trochę za mur, druga wchodzi, no i są świtki, są pitki. I następna, i następna. Tak to nie jest źle. Jak postawione pustaki, tak będą cztery. Też jeszcze się troszkę powiększy, bo tak jak no, tam już nie jest murowane elkami, no bo tam wyjdzie jeszcze tam, co ten słup duży jest, to wyjdzie. I tu tak samo jak jest ten słup, to tyle będzie to jeszcze powiększone. Poddasze nieużytkowe. Kurde, może jutro bym się gdzieś przejechał za tymi dogami. Muszę dzisiaj właśnie tą przyczepkę tam podszykować. No bo niby są te kierunki, a ich nie ma. Nieraz ten. Nieraz są matne, nie wiem, gdzieś coś muszę tą wtyczkę przy samochodzie rozebrać. Bo coś czuję, że to tam, bo tam już od tyle lat tam nic nie było ruszane. A wtyczkę przy przyczepce ostatnio od nowa zakułem. Musi być tam coś, chyba że gdzieś jest, nie wiem. Nie wiem, ja elektrykiem nie jestem.
Ale to co... Nie będę mógł, to sprawdzę. Chociaż, że w lewo był ten kierunek, to już będzie dobrze. No musi, kurde, wiać, by było nieważne. W sumie ta pogoda nie jest zła na te kształtki, no bo przynajmniej nie schnie mi to, nie jest nagrzane nic. Ja sobie mogę tym regulować. A sznurek dzisiaj przy tym wietrze to też by farmazon wychodził. Coś czuję. No co to jest? Zresztą widać nie jest tam. Tragedii nie ma. Jak widać, kształtki mam skończone. O 13 je skończyłem od rana. No i musimy się zacząć. I bierzemy się za te szalunki, podciągi, pompki, bajery, rowery, kuny, jenoty, lisy.
Lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Dobra, i nie chcę już tyczki tu używać, po prostu sobie tutaj zaznaczymy, gdzie nam tam trafi. Dobra, no i od tej wartości teraz 40,5, 40,5 będziemy mieli ten poziom, metr nad poziomem 0. Dobra. No tutaj muszę sobie przenieść, ponieważ nie przyniosłem. Z tamtej strony miałem zaznaczone, jak tu trasowaliśmy pod tą, a tu nie mam. Było takie dobre 47, no tak, bo to wychodzi nad lekko powyżej tu właśnie. Dobra, i odtąd, i przepraszam bardzo, ale brama ma 2,30, nie 2,20, czyli to nam niepotrzebne, tu plus 100, żeby się nie... No i od tej wartości teraz metr. Zależy co chcemy, a będę chciał mieć spodek, czyli musimy się opuścić o 1,30 m minus calów, minus deska. I wtedy tutaj te boczne, te pionowe się tu przednie zrobi, ale to spokojnie w swoim czasie. Teraz już jest po 14, także pewnie za dużo już nie nawalczymy. No chociaż jeszcze chwila jest. To coś będzie innego, bo to już trochę to murowanie to już się przyjadło.
Bo tu bym mógł sobie zrobić tak, że niby od tego bloczka, ale to może być różnica poziomów na bloczkach i lepiej od sznurka to od góry w dół mierzyć.
Cztery jarzynka dołożę. Ty zrobiłeś równo? Nie.
Nie, mi brakuje tu, ale no jak go no podniesie, no po kolei.
A nie podniesie może.
Jeszcze piłuj go do góry.
A może na dziurze podnieść, czy nie?
No nie wiem, no tu brakuje. No dobra, ale podnieś o dziurę. Czekaj, ja ci to podniosę trochę, żebyś... I podnieś o dziurę i będziesz skręcał niżej. Czekaj, zobaczę go tak, ile mu... No ci powiem, no troszkę go opuść, ale to niewiele. Po prostu musisz...
Chcesz kawałeczek do siebie?
Nie no, to musisz ten blacik, ten pionowy, musisz sobie go odgiąć, no.
Nie, no ja zrobiłem równo tu i...
No to jak...
A tu równo?
No tak, no zrób, żeby no jak winkle zachowane, no to powinno... To tak to dopasuj, no wiesz, te deski widzę też, kurwa, by chuj szmatę gryzł niektóre, nie?
To jest deska budowlana, to co ty chciałeś?
Tak.
No i co, kręcić, nie kręcić, zostawić, to jak?
Na razie to tak bym zostawił, bo to jest troszeczkę wyżej. Trzeba by było ten. Teraz patrz.
Wziąć jarzymka od chuja.
53. Jarzymka to może zwolać. Jak zwykle, ta sama historia. Blacik mamy założony. Sobie normalnie ten. Teraz właśnie od tego sznurka.
Ty, bo w sumie jakbyś tutaj mógł jechać drogą, Kazik Kaszebę też nagrywał, gdzie się jeździ, nie?
No. Daj mi mówić, bo kurwa zaraz baterii nie będzie. Od tego sznurka, jak już wysokość sobie ustaliliśmy, no to były zmierzone do bloczków te blaty. Dołem wymiar i tutaj zadyblowane na dwa. To jest przykręcone od tej strony. I później, żeby to się nie odjeżdżało, no to tu jest szpak z dwa wkręty spionowane, to już jest tak w miarę. No i teraz jest już położony ten spodek. Źle nie leży. Tylko teraz muszę jeszcze na blaty, to tam dzisiaj to może... Aha, bo 52,5 w sumie bym musiał mieć, bo jestem równo z dołem blatu. Tak, 52,5. Tam będziemy mieli chyba 53 te blaty. To od razu przebić ten sznurek.
O jest. Młotka, kurwa. Mi kurwa baterie nie chodzą. No tak, tylko że tam będzie chujnia, coś czuję.
Zlewutnio?
Tak, z myjnią, bo tu nie będzie w co. Także ten sznurek to coś czuję, że dopiero pójdzie, jak będą blaty położone. Tak. Dobra, właśnie blaciki na te duże na 53, bo oczywiście płyta by brakła. By trzeba było zrobić 47,5. A ja wiem, że to tylko niby 2,5 cm, ale zrobimy to z desek. No i oczywiście jak zwykle ta sama historia, trzeba jerzemka <laughs> zdejmować. Bo teraz będzie ciężko tu przełożyć. Będziemy musieli chyba wziąć i jeszcze jedno rusztowanie na środku, bo przecież jak tu się poradzi. Belkę mamy na miejscu. Blat już jeden też mamy na miejscu. Tu trochę ten, co kręcił, to zaszalał dołem, bo tu dał co 40, a my dajemy co 50 te. A tu są co 40 i tu jest 12 od dołu, czy 10 od dołu dziura i tu jest druga dziura. I na każdej laszy będzie po dwie klamry. I teraz tu sobie skręcam po dwa wkręty między laszkami, tak montażowo w sumie, no bo to no, montażowo, nie montażowo, no. Żeby też jej do góry nie wzięło, chociaż wątpię, żeby mi wzięło. Dobra, mamy przedziane dołem te rurki.
Chyba że oprzemy na tej.
Może trochę po skosie i to pójdzie, bo już był blat przykręcony, ale stwierdziliśmy, że no nie wejdzie nam ten. No nie włożysz tam ręki. No wiem, co... Szpaksy by się przydały. Ach.
Nie mały?
Kto długo ogląda, to wie, jakie ja mam na szpaksy zdanie.
Tu nie wejdzie.
Ty, panie Kamil, tak?
Nie wejdzie. To szkoda tym też i chuj.
Trzymię. Kurwa, tam jest blat, ale cały czas to muszę przeskakiwać.
Dobra, jest.
O, zawsze kurwa dobrej trochę. O, tu też nie wejdzie. Też mała popraweczka musi być. No dobra.
Tam zrób. Może przyłapnę czy coś.
No tak, trzymaj go, wezmę go, przykręcę.
Damy. To mieczyki daję górą? Czy tu?
No,
Tak, żeby może to wygłaskanie było czym.
to znaczy tak, myślę, że co drugą by trzeba dać, a później najwyżej się to odkręci. Jak już będzie wylane. <clears throat> Dzień się skończył. Tak to nam tyle zrobiliśmy. No jeszcze tu trzeba podkładać. Klamry, druty i słupy, no i stempli i będzie wsio. Także co, do następnego. Na razie, cześć.